Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym filmie na kanale Gold Team. W tym w nagraniu przedstawię Wam strategię opartą o wskaźnik M A C D. Zacznijmy zatem od dodania sobie takowego na nasz wykres. Jak zawsze działamy na TradingView. Z tych akurat opcji, które będą przedstawione teraz w filmie, możesz korzystać bez problemu na darmowej wersji, pomijając y, większą liczbę powiadomień niż jedno na wskaźniku M A C D, ale o tym za chwilkę. E, więc tak, no może powiedzmy sobie, czym w ogóle jest M A C D. Jest to jeden z najpopularniejszych wskaźników używanych przez traderów, którzy inwestują na rynku, takim jakim jest Forex. E, myślę, że tutaj nie ma sensu zakład-, zagłębiać się w jakieś tam szczegóły odnośnie tego wskaźnika, e, jak on jest definiowany, z czego on się składa i tak dalej, i tak dalej. Jednak wiadomo, podstawy, e, czyli tak, M A C D składa się z dwóch linii, linii M A C D i linii sygnałowej. Jeżeli sobie tutaj, tutaj klikniemy dwukrotnie, możemy zmienić, zmienić sobie kolor właśnie tych linii. Jak widzimy, M A C D mamy oznaczone kolorem niebieskim, natomiast, e, linię sygnałową kolorem pomarańczowym. Ja sobie to od razu zmienię na kolor może taki czerwony. OK. I tak, jako że jest to wiesz, właśnie film z serii strategii, którą mogą wykorzystać początkujące osoby, ja nie chcę Was tutaj bombardować informacjami technicznymi, możecie o tym doczytać w internecie. Wiele osób się pochyliło nad tym tematem, e, więc nie widzę sensu tłumaczenia tego w tym filmie, e, skoro ma być maksymalnie prosto. Standardowo, jest to jedynie szkielet strategii. W tym filmie jedynymi warunkami wejścia w pozycję będzie przecięcie linii sygnałowej przez linię M A C D. Kiedy linia M A C D przetnie od dołu linię sygnału poniżej punktu zero, zagrywamy na wzrost. Kiedy linia M A C D przetnie od góry linię sygnału powyżej punktu zero, zagrywamy na spadek. Ważnym aspektem jest również, również interwał czasowy. Krąży taka potoczna opinia, że im wyższy interwał, e, tym ten sygnał będzie pewniejszy. Może i tak, my skupimy się aktualnie na wykresie piętnastominutowym. Według mnie rozgrywanie tą strategią na niższym interwale nie ma większego sensu, także jest to taki minimalny interwał, tak żebyśmy mogli sobie uchwycić jak największą ilość sygnału, prawda? No bo im wyższy interwał, tych sygnałów, sygnałów będzie mniej, mają one być, e, ni-, e, prawdopodobnie bardziej dokładne, no wiadomo, jednak tych sygnałów będzie mniej, jak już powiedziałem. E, jak zauważycie, strategia spisze się pewnie dobrze w samodzielnym tradingu na live. Myślę, że w ogóle zacząć przed, e, samym rozpoczęciem, e, tradingu, przeanalizować sobie strategię, przetestować na danych historycznych i dodać kolejne warunki, e, no tak, żeby wyeliminować fałszywe sygnały, e, no bo na nich nam nie zależy, zależy nam na poprawnych sygnałach i fajnym zarobku. Jeżeli chcielibyście film, e, gdzie przedstawię Wam kompletną strategię, jaką ja rozgrywam, dajcie znać w komentarzu, przygotuję wówczas taki materiał. Reasumując, odpalam sobie instrument, na którym chcę zagrać według strategii. W tym przypadku będzie to, w moim przypadku będzie to euro U S D.
Ustalam powiadomienie i w ten sposób czekam. Także może pokażmy sobie, jak takie powiadomienie ustawić. Po dodaniu wskaźniku M A C D możemy przejść sobie do okna z tym właśnie wskaźnikiem. Może sobie tutaj jeszcze wyznaczę przy okazji strefę zero. Jest to oczywiście strefa znajdująca się w tym miejscu. Także sekundkę, wyznaczymy sobie tą strefę linią poziomą oczywiście. No około, około tak, biały kolor będzie, będzie ok. I tak, klikając prawym przyciskiem możemy dodać sobie oczywiście alert. Robimy to w ten sposób. Warunkiem ma być M A C D, nie euro U S D, a interesuje nas, interesuje nas przecięcie linii M A C D. Warunek właśnie przecięcie, wartość tutaj zmieniamy na M A C D, zmieniamy na signal, tylko raz jednorazowo. My sobie ustawimy alert jest aktywowany każdorazowo w momencie spełnienia określonego warunku. No i tutaj już dalsze opcje to są e, aha, czas, czyli no my, my będziemy z tego korzystali zapewne przez jakiś czas, więc damy sobie otwarty, później będziemy chcieli to wyłączyć, to po prostu takowy sygnał zamkniemy. No i tutaj sobie ustawiamy jeszcze, gdzie chcemy być informowani. Tutaj nie ma to większego znaczenia, żebym to pokazywał na filmie, także klikamy sobie taki, ustawiamy sobie taki właśnie alert i czekamy. Jak widzicie, pojawił nam się tutaj, pojawił nam się tutaj alert, który czeka na spełnienie warunków. No i na przykład taki warunek był spełniony. Sekundkę, linia sygnału to była linia czerwona, tak? Tak to sobie ustawiliśmy, ok. Czyli w momencie, kiedy M A C D, M A C D przetnie linię sygnału, jak widzimy, taki fajny przykład mamy właśnie w tym miejscu. Także w tym miejscu zagralibyśmy sobie na kupno. I jakby, jak widzicie, zarobilibyśmy prawdopodobnie, sekundkę, pozycja długa, to było w tym miejscu. Aha, stosunek ryzyka do zysku jeden do jeden przecinek pięć. No jeszcze pozycja by się nie zamknęła, aczkolwiek prawdopodobnie zamknęlibyśmy pozycję z zyskiem, jak widzicie. Więc tak, no co, lecimy z przyspieszeniem filmu, przetestujemy sobie ostatnie dwa miesiące na euro U S D, w tym też odpowiem na pytanie, które zadaliście mi na Instagramie, na którego również zapraszam. Słyszymy się za chwilkę. Na Instagramie poprosiłem Was o zadanie pytań, e, takich, które mielibyście do mnie, jako do osoby, e, czy do nas, jako do całego teamu. Myślę, że w tej kwestii się zgadzamy, także odpowiedzi macie poniżej. Pierwszym pytaniem, pierwszym pytaniem było, jaki kapitał początkowy według Ciebie jest najle-, najlepszy na start? No jest to pytanie ciężkie i zarazem łatwe. Po około dwóch latach szkolenia ludzi jestem w stanie przyjąć jakieś tam kryteria, które pozwolą ci zdefiniować, jaki kapitał jest według mnie najbardziej adekwatny. Czyli tak, po pierwsze, środki, które są wolne, nie są przeznaczone na opłaty, jedzenie i tak dalej, czyli tak zwany wolny, luźny kapitał. To jest bardzo ważne.
Z drugiej jednak strony nie może być to kapitał zbyt niski, czyli nie może być to pieniądz, do którego nie czujesz wartości, musi być wręcz przeciwnie. Jak zaczynałem, wrzuciłem na swój pierwszy rachunek jakieś pięć procent swojej obecnej wypłaty, ówczesnej wypłaty, przepraszam, przez to nie czułem wartości tego pieniądza, mogłem go stracić, zarobić, whatever. Skończyło się tym, że zacząłem wrzucać zabójcze loty, czyli przykładowo przy depozycie, nie wiem, tysiąca dolarów zacząłem wrzucać loty przy zero przecinek pięćdziesiąt, no i jak wiadomo, bardzo łatwo przez to wyzerowałem konto. Przejdźmy teraz płynnie do drugiego pytania, jakimi lotami operować. Na początku według mnie trzy procent kapitału z biegiem czasu, budowania strategii, trading planu, mierzenia statystyk, bo jest to bardzo istotne, skuteczności, nabierania doświadczenia, czyli inaczej, nabierania intuicji, czyli intuicji opartej na doświadczeniu. Można oczywiście zacząć eksperymentować z tym lotem. Polecam Wam aplikację widoczną teraz na ekranie. Ok, także znajdujemy się na stronie baby pips kropka com. I tak, mam tutaj taki prosty kalkulator, gdzie po podstawieniu wszystkich wartości, czyli waluty naszego konta, po podstawieniu stanu naszego konta, ryzyka wyrażonego w procentach, stop lossa wyrażonego w pipsach, po podstawieniu pary walutowej, zostaje nam wyliczone, ile możemy sobie w jedną pozycję wrzucić kapitału, tak żeby stracić ewentualnie właśnie trzy procent naszego depozytu. No to jak widzicie, przy takich wartościach ja je ustawiłem, standardowy lot, jaki powinniśmy wybrać, ustawić, żeby ewentualnie stracić trzy procent naszego kapitału, to jest to widoczne tutaj na ekranie. Natomiast y, mamy tutaj trzy typy lotu, czyli mikroloty, miniloty i loty standardowe. Standardowo myślę, że będziesz miał na rachunku lot standardowy, jednak warto to sprawdzić, jeżeli nie wiesz jak, to zgłoś się do supportu swojego brokera i tam na pewno uzyskasz taką odpowiedź. Ok, także tak wygląda podsumowanie, pozycja po pozycji. Wiadomo, że tutaj wszystkiego nie widzieliście, aczkolwiek jakby ktoś chciał sprawdzić to własnoręcznie, może to oczywiście zrobić. Reasumując, łącznie na plus pięćset pięćdziesiąt osiem pipsów na bardzo prostej strategii, co uważam za wynik świetny, no bo na dobrą sprawę tutaj nie mamy do roboty nic, poza tym, że ustawiamy sobie przypomnienia. E, wiadomo, wiadomo, ja tutaj założyłem sztywne ramy strategii, można było z tych pozycji wychodzić inaczej pewnie w realnym tradingu i zapewne każdy zachowałby się inaczej, ale no jak widzicie, prostą strategią, ustawiając proste, sztywne ramy, możemy zrobić pięćset pięćdziesiąt osiem pipsów, więc nie pozostaje nam nic, jak tą stra-, strategię wówczas ulepszać, to znaczy dodawać kolejne warunki wejścia, wyjścia, co może przełożyć się na jeszcze lepszy wynik. Więc co? Tutaj na tyle w tym filmie, nie chcę się jak zwykle rozwodzić, chyba że uważacie, że może czegoś w tych filmach brakuje, to dajcie mi śmiało znać w komentarzu, liczę na wasze opinie, jakiekolwiek one by nie były, jak zawsze zaznaczam, negatywne czy pozytywne, bo to właśnie ten negatywny feedback na dobrą sprawę daje dla mnie ta, taką wartość, którą jestem w stanie porównać z pozytywnym feedbackiem, który jest raczej Jest również bardzo fajny, aczkolwiek wpływa on jedynie na moją strefę mentalną, natomiast negatywne komentarze na merytorykę i coś, co mogę poprawić. Także nie pozostaje mi nic innego, się z wami pożegnać i słyszymy się w kolejnym filmie w następnym tygodniu. Cześć!